Zmierzą się dzisiaj ze sobą Texom Eurobus Przemyśl i Rekord Bielsko-Biała. W bramce zagra z numerem dwudziestym czwartym Michał Kałuża, dalej przed nim z dziesiątką Paweł Budniak, trzynaście Martin Dosza, z numerem piętnastym Grzegorz Haraburda i dwadzieścia dwa Kacper Pawlus. W bramce z numerem dwunastym zagra Roman Kołtok. Dalej z czwórką z przodu Leo Santana, numer siedem to Thiago Correia, trzydzieści osiem to Ruben Santos i na pozycji pivota z numerem siedemdziesiątym ósmym zagra Daniel Abakszyn. Zaczynamy mecz. Eurobus klasycznie w tych swoich domowych czerwonych trykotach. Lewą stroną nie ma jednak bramki. Dobre zejście do środka, jest uderzenie, jest interwencja jeszcze lepsza Kołtoka. Abakszyn. To właśnie ten zawodnik, który zmarnował ten ostatni rzut karny w playoffach. Na pewno ma dzisiaj ochotę na poprawę, na rehabilitację za ten ostatni jakże ważny mecz. No i blisko, blisko teraz gospodarze. Po ziemi mocno, znowu bronią się gospodarze i wychodzą od razu do szybkiego ataku. Ale tak się wymieniamy tymi stratami, broni Kołtok. Nadal bezbramkowy remis, niestety w Przemyślu. Mówię niestety dla dobra widowiska. Świetnie Fareniuk zaskoczył. Okazja do dobitki, jednak nie. Ależ chaos, ależ zamieszczanie, kto odda strzał? Ucieka Semenczenko, do niego futsalówka i bramka! Kapitalne rozegranie, no na jeden, dwa kontakty maksymalnie. Dobre podanie w głąb pola karnego, a tam czekał na metr od linii bramkowej zawodnik Eurobusu Przemyśl i w taki sposób Artem Fareniuk zdobywa bramkę otwierającą nam ten wynik, ale asysta Semenczenko też niczego sobie. I z tego miejsca, z tego rzutu wolnego, czy jednak rzut rożny, proszę bardzo, tam piłka całym obwodem po prostu opuściła parkiet. Jest uderzenie, broni, broni Roman Kołtok. Wracamy oczywiście do stałego fragmentu, jest znowu zablokowana próba, ale kontrataku z tego dla gospodarzy nie będzie. Paweł Budniak, kapitan Rekordu teraz wywalczył tę pozycję dla swojego kolegi z szatni. Jest cały fragment oczywiście dla podopiecznych trenera Vanildo Neto, który no wyciąga z Eurobusu wszystko, wszystko co najlepsze.
Jest okazja do strzału po bloku, po wślizgu Srdjana Iwankowicza. A znowu to Artem Fareniuk mógł wpisać się na listę strzelców. Zresztą ten gracz ma w tym sezonie już osiem bramek zdobytych. No jest to prawie najskuteczniejszy zawodnik. Już teraz równo najskuteczniejszy z Rotysławem Semenczenko. Obaj panowie po dziewięć bramek na ten moment, a to jest przecież no, dwunasta kolejka, więc no całkiem nieźle, z taką częstotliwością prawie że bramki na mecz. Okazja na trafienie numer dwa, ależ to zrobił, jaki rajd! Wszystko sam sobie wypracował Nazar Szwed, wypracował i skończył trafieniem na dwa do zera. Piłka przetoczyła, przeturlała się wręcz bym powiedział do siatki Rekordu, ale czy styl ma jakiekolwiek znaczenie? Już Państwu odpowiadam, absolutnie nie. Sam odbiera piłkę na połowie własnej jeszcze, na połowie Przemyśla, później wymija jednego rywala, drugiego, strzela i bramka. sześć minut do końca pierwszej połowy i Rekord nadal bez goli. Rzadko spotykany obrazek. Okazja na trzecie trafienie, broni, broni Kałuża. Rzut wolny dla gospodarzy, wracamy. Naprawdę trzeba się teraz nieźle napocić, żeby zdobyć chociaż jedno trafienie. Zresztą sami Państwo widzą, znowu broni Kałuża. Strzał z dystansu, a właściwie podanie, bo wszystko finalizuje Rotysław Semenczenko. No i celebracja w stylu Roberta Lewandowskiego teraz skierowane do kamery. Semenczenko trzy do zera prowadzi Eurobus Przemyśl. No i to jest takie dobicie rywala. Rekord naprawdę musi bardzo szybko się przebudzić. Strzał z pierwszej piłki. Rekord jednak też dobrze wygląda w defensywie. Wyglądał, bo dzisiaj chyba tego akurat o nich nie można powiedzieć. Trzy bramki stracone, może zaraz cztery, nie ma gola. Wysokie podanie, będzie strzał, ale obok bramki Santana. No to mogło być cztery do zera. A właściwie za linią końcową. Kto uderzy obok bramki tym razem? Blisko Daniel Bakszyn. No ale blisko to, to za mało. Przyjęcie, no całkiem niezłe. Dobrze do Santany. Santana! No i prosto w ręce Kałuży. Tak jak mówiłem, te dalekie wyrzuty rzadko kiedy coś wnoszą. No świetny strzał, świetny obrót Michała Marka. Ale Przemyśl wyciąga wnioski z tych ostatnich spotkań z Katowicami chociażby i Konstraktem Lubawa. Semenczenko do środka. Trzech na trzech. Na prawą nogę zejście, wystawiona futsalówka, trzeba tylko strzelić!
Pusta bramka więc po stronie Rekordu. Jest to oczywiście spore ryzyko, no ale nie mają nic do stracenia podopieczni trenera Lopeza. Przegrywają zero do trzech i nic się nie zapowiadało na to, żeby zdobyli chociażby jedną bramkę z akcji. No i proszę bardzo, trzeba się wracać. Akcja jeden na jednego. Obok, obok teraz Ruben Santos. A tutaj bardzo czysta gra. Ale jeszcze raz świetny dribbling, zabrakło uderzenia. Co wykombinują gospodarze? Oni nawet w tej drugiej połowie też nie byli w stanie zdobyć bramki. zero do zera po przerwie. Więc dzieje się no dużo, dużo mniej. Lewą stroną podanie, no blisko trafienia samobójczego teraz Thiago Correia. Budniak. Iwankowicz, znowu długo. Jest uderzenie, jeszcze dobitka, no ale proszę Państwa, z odległości sześciu pięciu metrów nie można aż tak chybić. No ten przerzut z bramki do bramki. No oczywiście to, no to nie jest trafienie, nie można zdobyć gola po wrzucie ręką. sześć minut do końca tego spotkania. Iwankowicz. Długo gra Rekord z pustą bramką, a mimo to nie jest w stanie zdobyć bramki. Pusta, pusta i akcja jeden na jednego, no to musi być gol! Zabawił się, zabawił teraz Srdjanem Iwankowiciem. Ruben Santos ma swoją bramkę, no trochę na to czekał, akurat on zasługiwał na to, już wiele razy kreował akcję dla swoich kolegów z szatni, teraz sam wpisuje się na listę strzelców. No i widzimy, komu dedykuje tę bramkę Ruben Santos. Jest trafienie, no przepięknie, przepięknie zabawił się z rywalem. To jest ósma bramka, to jest też jeden z najskuteczniejszych zawodników w ekipie z Przemyśla. Iwankowicz. Dobre teraz zejście do narożnika boiska, ale blokują, blokują to dośrodkowanie gospodarze i to jest gol na pięć do zera, ależ trafienie. Nie wiem, czy celowo teraz w ogóle w bramkę zawodnik gospodarzy, bo tego chyba nie dało się tak przewidzieć, ale jest trafienie, które pogrąża całkowicie drużynę Rekordu. Pokazuje szeroko Budniak, ustawmy się, dograjmy tę ostatnią akcję. Iwankowicz.
Paweł Budniak do prawej strony. No i niewiele zabrakło. Kto to wykończy? Strzał! Obok bramki. Koniec tego meczu, proszę Państwa. Eurobus Przemyśl zdominował. Przejechał się walcem po Rekordzie Bielsko-Biała. pięć do zera wygrywają liderzy. Umacniają się na pierwszej pozycji. Nie pamiętam, kiedy po raz ostatni ekipa rekordzistów nie zdobyła ani jednej bramki w meczu ligowym. To jest ewenement. Texom Eurobus Przemyśl był dzisiaj drużyną po prostu lepszą, ale zagrać na zero z tyłu z taką ekipą jak Rekord Bielsko-Biała, to jest, proszę Państwa, wielki wyczyn.